Trzeba pojechać po nowego klienta. <laughs> I tutaj sobie skręcę. O, ja pierdolę. Stop. Jedziemy dalej. Trzeba sobie... O, chce pan wejść? Chce pan wejść?
No tak, no chcę, bo po pana dzwoniłem.
No dobra, no to jedziemy.
No co pan robi?
O ja pierdolę! Oj, przepraszam. Myślałem, że już pan wszedł. Gdzie pan jest? Wow.
No co pan robi?
O. <laughs> Jak jeździsz, baranie? Co? Dobra. Teraz, no czemu nie włazisz do auta? Oj, przepraszam pana.
Nie, to ja dzwonię po inną taksówkę, nie pan został.
Nie, ale... Nie. Dobra, no to tak się taka taksówka. O, mam nowego klienta. I stop. I jedziemy dalej.
To dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to jest znowu pan?
Wsiadaj, nie ma innej taksówki w mieście.
Dobra.
Gdzie pan chce dojechać, panie?
Jak to nie ma? Jest dużo taksówek.
Gdzie pan chce dojechać? O ja pierdolę.
Ja chcę na lotnisko.
Na lotnisko.
Jak pan w ogóle jeździ? Jak pan w ogóle jeździ?
Dobra. Cii, cii, cii. Jak nikt mi nie gada, to się o wiele lepiej jeździ. Więc tak.
No dobrze.
Tutaj. I trzeba wycofać.
No co pan robi?
Do przodu. Oj, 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 ła. Kark mnie boli. Dobra. Czemu się pan ze mnie śmieje? Kurde, no. Wie pan co? Zgadnij, oła.
No co pan robi?
Zgadnie pan, dlaczego w mojej taksówce nie ma GPS-a.
Jak to nie ma GPS-a?
No nie ma. Wie pan dlaczego?
Ale powinien pan mieć.
Wie pan dlaczego?
To
Wie pan dlaczego?
Ale jak pan Ale jak pan wie, jak tam dojechać?
Wie pan dlaczego? Wiem, bo...
Jak pan nie ma GPS-a.
Wiem, bo chciałem panu powiedzieć, że ja mam to całe miasto w małym paluszku po prostu. To jest obcikane miasto, bo ja kiedyś byłem menelem, wie pan, o co chodzi.
Aha.
I ja tutaj z wózeczkiem sobie chodziłem.
Dobrze, rozumiem.
O, pamiętam, tak, w tym miejscu. Dał mi ktoś 2 złote.
No dobrze.
No. Nic panu nie jest, bo tak, kurde, szarpnąłem za tą kierownicę.
No.
Kurde.
No to...
Czerwony trzeba stać.
Przecież było zielone.
Co? Aha, zielony, dobra.
No.
No jak jeździsz, ty baranie? Kurde, chodź się bić. Chodź, a nie, nie żyje. Ty, co mi pan auto podkrada, menelu jebany? Wow.
Co pan
To ja poproszę na lotnisko.
Co pan...
Na lotnisko poproszę. Ty, co mi taksówkę kopiesz? To nie są tanie rzeczy. Proszę mi stąd wysiąść. Stój!
Nie, do widzenia.
Stój!
Co jest? Czemu tu nie ma hamulców?
Bo zacznę strzelać.
Jak pan tym jeździ, jak tu hamulców nie ma?
Bo Strzelać.
Co pan zrobił? Co pan... Nie.
Stój, stój w miejscu, bo ciebie zabiję.
Niech pan schowa tą... Niech pan schowa tą...
Stój w miejscu. Wow, oj, przepraszam.
Tam nie ma kierownicy.
Proszę wsiąść do taksówki. Ale proszę wsiąść do taksówki.
Tam nie ma kierownicy.
Wsiadaj do taksówki, menel.
Dobrze, wsiadam.
I teraz cicho bądź, bo nie umiem jeździć. O, woda, mogę się umyć. O, ja pierdolę. Woda. Wow. <laughs> Ja pierdolę. Superman. Ej, dobra.
Co pan robi? Śpieszy się na samolot.
Dobra, dobra, to już, już. I włączam tryb nitro. Nie, nie ma paliwa, przepraszam. Hihihi, taki
Pan w ogóle ma prawo jazdy?
To w ogóle nie ma paliwa. Ty, co?
Czy ma pan prawo jazdy?
Ale przecież, a po co to są prawo jazdy?
No, to pan nie wie?
Ale, Ale cicho, ja kupiłem auto, czyli mogę nim jeździć, tak?
Pan nie ma prawa jazdy.
To o co panu chodzi? Prawo jazdy to auto, tak?
Nie. Pan musi zdać.
Ale co zdać? Szkołę zdałem.
Ale jak pan jeździ w ogóle?
Normalnie jeżdżę, jest linia. Przede mną, o, teraz kreskowana. Przepraszam, trochę sobie popiłem, znaczy, ale i przepraszam bardzo. Aha, pan się na samolot śpieszy. Ale, aha, dobra, przepraszam.
Dobra, niech pan jedzie, bo się śpieszę.
Patrz, widzisz, ty kurwa, ty na tych motorach jeżdżą. Ja przepraszam.
No co pan robi?
Dobra, cicho, cicho, cie, cie. Ja tobie zaśpiewam kołysankę, dobra.
No, co pan robi?
Cicho bądź, menel.
Szybko.
Dobra, jedziemy. Tryb nitro włączony. O ja pierdolę. Wow, wow. Po parkingach. Śmietnik drift.
Aha, bo ja nie skończyłem gadać, więc tak.
Może się pan pośpieszyć? Ale gdzie pan znowu jedzie?
Mamy jeszcze trochę czasu, ja mam czas.
Nie mamy czasu, samolot mam.
Ale przepraszam bardzo. Kto kieruje? Kto kieruje, przepraszam bardzo.
No pan.
No właśnie, no to ja wybieram piosenkę.
Ale samolot mam za 5 minut.
Za 5 minut, a to kurde, kupa czas, o, kupa. O, jedziemy sobie. Co to jest za droga? Co za debil tutaj dał asfalt?
Niech pan się zatrzymie.
O ja nie, o ja o ja, wow, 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 wow.
Stój! Co jest? Co pan robi?
Kolejny ciężki dzień w pracy. O, na zdrowie, na zdrowie! O, chyba to był mój następny klient. Patrzcie, dwóch dzielnych żołnierzy jedzie. Oj, przepraszam panią. Dwóch dzielnych... O, co jest? Wow, teleporto... <gasps> Woda, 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 woda. Wow.
Dobrze, dobrze, że już wróciłem z. Mam nadzieję, że ten taksówkarz będzie lepszy.
Woda, woda, o, to ten sam klient. Muszę zmienić strój, to mnie nie pozna.
Ej, to nie jest ten sam menel? Bo ten taksówkarz był jakiś menel. Halo? Halo? No gdzie pan jedzie?
Chyba mnie nie poznał. Dobra. Oj, przepraszam panią, trzeci raz. Kurde, policja mnie goni. Muszę zadzwonić do mojego kolegi Jarka.
Przecież to był ten sam taksówkarz co wtedy.
Muszę zadzwonić do mojego kolegi Jarka. Jarek! Jarek, otwórz. Jarek, Menelu, otwórz.
Hi. What service are you looking for?
Wow, dziękuję. Otworzył.
I take it this isn't purely a social call.
Dobra. Trzeba pojechać. Oła.
Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem.
Dzień dobry, czy pan wzywał taksówkę?
No, dzień dobry. Pan mi przypomina kogoś.
Ale nie, ja mam inny strój.
Był taki taksówkarz, taki menel jakby.
Ha, ha, ha. Znałem takiego Mietka. Gdzie pana zawieźć?
Był Sandy Shores.
Do Sandy Shores. O, pamiętam to miejsce. Oj, jak własną rękę. W spodniach cudzego mężczyzny. Oj, pamiętam to. Cudzego menela. I pamiętam. Sandy Shores to było to. A ty co, menel? Ty, czemu siadłeś z przodu? Co ty, kudy? To nie jest jakaś limuzyna. Do tyłu, do tyłu, menelu.
Ale co, nie mogę się, nie mogę, ale dlaczego?
Do tyłu. Mówię ci do tyłu. To do tyłu.
Ale przecież, ale dlaczego nie mogę? O co panu chodzi?
Kto to mówi? Co to za głos?
No to ja.
Kto ja? Ja to ja.
No, co?
Ja to ja. A ty co chcesz, głos?
O co panu chodzi?
Ale kto to do mnie? Aha, to pan.
Pan jest tym samym menelem, co wtedy.
Nieprawda.
Przez niego prawie zginąłem. I się spóźniłem na samolot.
Dziecko, cicho.
Jak pan w ogóle jeździ?
Cicho bądź. Kupiłem auto, to sobie Znaczy ukradłem auto, to sobie...
No o co panu chodzi?
Znaczy kupiłem auto, to sobie jeździ.
No co?
Do Sandy Shores, tak?
Jak pan jeździ?
Do Sandy Shores, tak? To nie w tę stronę.
Jak nie?
Skręcamy po chodniku elegancko. O, to była moja ręka, spokojnie. Zaraz się zregeneruje.
Ale co się pan tak łamie co chwilę jakby?
No kości.
Pan dobija czegoś, to się tak... No dobrze.
Ale to taki Jan, Jan na dole.
Pan rozwalił tą taksówkę całą.
Ale nic nie jest rozwalone, wszystko elegancko, kurde. No i widzisz, co gadasz do mnie, nie widzę nic. Jestem ślepy, myślisz, że po co mi te okulary?
Nie, no muszę sobie kupić auto. Z takimi ludźmi jeździć.
No widzisz, a po co komu prawo jazdy? Najlepiej Auto.
Jaki prawo? Pan nie ma prawa jazdy.
Auto sobie kup. A nie, bo nie będę miał innych klientów. Kurwa. I wszystko zrobię, żeby pan nie miał tego auta. Znaczy, miłego egzaminu życzę. To zła droga jest, ja źle jadę. Co jeździsz, menelu jeden, nie umiesz jeździć. No.
Ej, pan się nie obrazi, jak sobie tutaj zapalę.
Jak sobie co?
Zapalę.
A masz szluga?
No mam.
Kopnij szluga.
No tutaj, no ale tutaj z tyłu pisze, żeby palić. Ale to ja sobie zapalę.
Czy jakiś kurde debil przykleił to. Temu, ten, temu, nie, bo ja ten coś na czterech kółkach, ja mu jakiemuś frajerowi.
No to pan przykleił chyba, Co to pan w ogóle... To pan w ogóle nie jest taksówkarzem?
Ja jestem taksówkarzem. Z bycia i z zawodu nie, ale duchowo tak. Wow! Jak jeździsz ty, Kobieto?
Co pan? Ale pan jest jakiś menelem w ogóle.
Cicho bądź.
Co jest?
Wow!
No jak pan jeździ?
Wow, wow, wow. 360.
No proszę szybko tam.
Ale na co się pan śpieszy?
Co pan robi?
Oj, przepraszam. O, widzisz, jakaś pani z nami jedzie. Wow. I do widzenia. Wow! Jechałem pod prąd, widziałeś? To się nazywa tik. Nie tędy.
Jezu, Dlaczego tutaj tak śmierdzi?
Trzeba zawrócić.
Co pan ma w bagażniku?
Aha, Nie, aha, w bagażniku. To ciało, znaczy, nie zaglądaj pod tylną kanapę, bo tam mam taki schowek z gównem. Nie chce mi się z auta wychodzić.
Tutaj w ogóle jakieś śmieci A tutaj wszędzie jakieś śmieci leżą.
A no, aha, no to z pobliskiego śmietnika. Spod pana domu. Nie poznaje pan swoich majteczek inaczej.
No ale po co pan tutaj wziął?
Wow, Wow.
Co? Czemu pan jedzie pod prąd?
Ja jadę normalnie, to oni kurde jadą, jak debile. Wow, ale widzisz, jaki kurde tetliś. <laughs> Dobra, jest dobrze. Ja śmieciarka. Jalek, siema! Siema, Jalek. Siema, Jalek, gdzie tam u ciebie, Jalek?
Pan puścił bąka jakiegoś, aż się
<laughs> Cicho, menelu. Siema, Jalek. A nie, to koło śmieciarki jedziemy. Czekaj, ja to załatwię.
No i co, o co pan... No co pan robi?
Drift, widzisz? To był drift. Tam jechał mój kolega Jalek.
To boli, jak tak pan dobija, nawet tutaj pasów nie ma.
Ale co? Aha, przepraszam.
Ała!
Ale...
Co?
Dobra, znam dobry skrót. Wow!
Nie chcę.
No jak jeździsz, menelu jeden? O, zginął.
To pan jest jakiś menelem.
Ty jesteś menelem. Ile zarabiasz miesięcznie?
Ja?
No.
Nie będę panu mówił coś takiego.
Mów! Ja jestem...
Co to są w ogóle za pytania?
Przecież dotyczy mnie cisza lekarska, tak?
Jaka cisza lekarska?
Tajemnicza lekarska znaczy się.
No, i ja nie wiem, o co panu chodzi w ogóle.
Bo ja jestem panem z wielu zasobów, znaczy zawodów. Czytałeś kiedyś film Człowiek i burza? Znaczy Człowiek i mewa? Nie. Człowiek i latarnia. Albo Człowiek na latarni jakoś tak.
Nie.
A Człowiek na jalko, a nie, to byłem ja. Znaczy, dobra, gdzie mam dojechać? Do więzienia, tak? Nie, nie do więzienia. Gdzie to było?
Nie, Sandy Shores.
No to jesteśmy wszędzie.
To studio tatuaży. Sandy Shores.
O, a dobra. A czy jakiś tatuaż się chce, tak?
Tak.
A jaki i gdzie?
Miałem takiego kolegę Jarka, który chciał sobie tam na dole wytatuować Ferrari.
Co to są za pytania? Może pan przestać tak mówić?
Na takim długim, stojącym chciał sobie wytatuować Ferrari, żeby szybko wjeżdżać i wyjeżdżać na wsteczny. To mój tatuażysta był taki miły, że mu jeszcze takie koła od traktora przyczepił, żeby się w gównie nie zakopał.
Jakie koła? Jakie koła traktora?
Gdzie jest to studio tatuaży? My je zaraz znajdziemy.
Ja nie wiem, o co to było jakieś.
My je zaraz znajdziemy. Spokojnie, my je zaraz znajdziemy.
Co tam jechać?
My je zaraz znajdziemy. My je zaraz znajdziemy.
Co ci pan...
My je zaraz znajdziemy.
No dobra, możesz pan tu już zatrzymać, jak chcesz.
Nie, dobra, ale ja panu to znajdę. I mam kodeks taksówkarza i od punktu A do punktu C mam dowieść bezpiecznie i bardzo wytrzymale.
No duchów tutaj.
Z miłą atmosferą. I wie pan, o co chodzi?
Gdzie pan?
Kolejny dzień w mojej ukochanej pracy. Ty, co mi tak za mną, kurde, świecisz tym gównem? Znaczy światłami. Coś mi tak pika, coś mi tak, kurde, pika, nie? Pika, pika, Pikachu. Wow, co to było? I dzień dobry.
Dobra, dzień dobry.
Co krzyczycie?
Ja pana wzywałem.
Gdzie pan chciał?
Chcę dojechać do Los Santos.
Okej. Może jakieś radyjko?
Nie, nie chcę.
A, no dobrze, bo nie mam kabla i tak. Spokojnie. Wow, ja się przestraszyłem.
Fuj, znowu musi.
Niech pan nie zwraca na to gówno po rzeczy, na te rzeczy.
Co chwilę Jakie
Nie cicho, tylko nie dawaj zbytnio blisko nóg, bo się wtopisz w błoto. Znaczy, i jak tam dzień mija, co?
Ja coś mi tu duszy cały czas. Jakby jakaś dziwna siła.
O,
I nie wiem, skąd mi się to wzięło.
ja wiem, rzeczy.
Jan. Cały czas mi siedzi w głowie takie imię jak Jan, ale nie wiem, co to znaczy. Ale dobrze.
Ja też nie wiem.
No dobrze, ale panu jak mija dzień?
A mi? A nie wiem, takich dwóch frajerów dzisiaj ten skosiłem na kasie. Oj, przepraszam. I trzeba...
Jest?
Nie, nic, nic, nic. O Jezus Maria, coś mi się szkilo... I skręciłem kark. Skręciłem kark, musisz złapać za kierownicę.
Ale ja nie mam prawa jazdy.
Musisz łapać, bo...
Jak pan skręcił kartkę?
Ja zaraz...
To ja dzwonię po policję.
Nie.
To się na karetkę dzwoni. Na karetkę dzwonię.
Musisz szybko wyjść, bo ja przeżyję, a ty zginiesz.
Ja się
Musisz szybko wyjść, bo ja przeżyję, a ty zginiesz. Szybko!
Dobra, wychodzę, wychodzę, ale co jest?
Dziękuję, Janie. Dziękuję. Dobra, to czekaj, stój, stój, patrz. Ale pokażę ci magiczną sztuczkę. Magiczna sztuczka.
A więc pan zna jakiegoś Jana.
Magiczna sztuczka, patrz.
Pan zna jakiegoś Jana?
Magiczna sztuczka.
Bo pan coś gadał o Janie.
Magiczna sztuczka.
I że już wszędzie.
Magiczna! Kolejny dzień w placi, miła placia. O, tam jakiś przybłęda stoi.
Ja po pana dzwoniłem.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę bardzo.
Dzień dobry.
Proszę bardzo. Gdzie mam jechać? Do Los Santos prawdopodobnie, wszyscy.
Nie, nie. Do Paleto Bay.
Paleto Bay? Tak daleko.
To jest blisko. Przez Los Santos jest dalej.
Aha, dobra, no to dobra. Nie, tu, tu, o, tu, tu, tu. No to trzeba...
A ile będę musiał panu zapłacić?
No, trochę. Aha, nie tędy, dobra, to tędy będziemy musieli. O nie, o nie! Nie. I co teraz zrobimy?
Nie wiem.
Masz...
Próbuję się odwrócić.
Czekaj, zaraz. Nie, szybko, nie, nie, ja nie, ja nie, proszę, nie, nie.